12 głosów za, 0 przeciw, 0 wstrzymujących się. Przyjęliśmy autopoprawki.
Udział tutaj potwierdzili, już są goście, jest pan marszałek województwa pomorskiego, jest pani wojewoda, jest pan admirał, są też tutaj przedstawiciele służb mundurowych i sił zbrojnych. No, cieszymy się, że jest z nami pan prezydent Szczurek, który po sąsiedzku tutaj z gminą Szemud, jesteśmy w dobrym sąsiedztwie. Samorządowiec od lat przede wszystkim. Bardzo się cieszę, że przyjęli nasze zaproszenie.
Działania gminy Szemud w ciągu wielu lat i muszę przyznać, że podobnie jak to wspomniała pani wojewoda i pan marszałek, jestem pełen podziwu dla społeczności gminy Szemud, działań, które podejmuje w tych jakże ciekawych z punktu widzenia samorządu czasach.
Dzisiaj rzeczywiście sesja wyjątkowa, ponieważ spotykamy się z naszymi kochanymi gośćmi, z naszymi mieszkańcami, przedstawicielami stowarzyszeń, tych, którzy w ciągu roku całego działają na terenie gminy Szemud.
Naprawdę macie się czym poszczycić i możecie się cieszyć na koniec, niemalże na koniec tej kadencji, bo przecież wiemy o tym, że wybory samorządowe zbliżają się wielkimi krokami, najprawdopodobniej będą miały miejsce w kwietniu, że możecie z czystym sumieniem myśleć o następnych wyborach, z czystym sumieniem będziecie mogli się spotykać z mieszkańcami waszej wspólnoty gminnej i rozmawiać o kolejnych zadaniach.
Podczas tej sesji przede wszystkim będzie przyjęcie uchwałą nowego budżetu. Jeszcze pewne zmiany tutaj w starym, kończenie starego budżetu. Natomiast też taka część tutaj, że razem pośpiewamy też jeszcze kolędy, ten okres taki wigilijno czy świąteczno-noworoczny tutaj w gminie Szemud trwa. Wymiana przede wszystkim doświadczeń. No i cóż, patrząc na gości, no tutaj nowy budżet jest bardzo ambitny gminy Szemud, także będziemy potrzebowali tutaj jak zawsze wsparcia władz wojewódzkich, i tych rządowych, i tych samorządowych.
Bardzo Wam gratuluję tego, co tutaj robicie. Ze swojej pozycji, dzisiaj już nowej wojewody pomorskiego, będę Was oczywiście wspierać, wspierać rozwój gminy dalej. Myślę, że już macie sukces, a przyszłe lata będą jeszcze lepsze. Bardzo gratuluję Pani Przewodnicząca Prezydium, Rada Gminy, Panie Wójcie, ale najbardziej wszystkim Wam mieszkańcom za to, że chcecie się angażować.
Budżet bardzo dobry, budżet skrojony naprawdę wyjątkowo dobrze. Wydawało się nam, że to będzie ciężki rok, <clears throat> ale no, sam budżet inwestycyjny, cały budżet 170 milionów, więc i ten budżet inwestycyjny bardzo bogaty.
Oj, to dużo tutaj wymieniać. To są dwie szkoły, żłobki, Przedszkole, to są budowę czterech, może i nawet więcej hal sportowych. Duże inwestycje też infrastrukturalne, jeżeli chodzi o kanalizację, wodę, drogi, dwa kolejne ronda w gminie, no jest tego sporo.
Drodzy Państwo, już wypada nam głosować. Mam nadzieję, że przyjąć budżet na rok 2024. Proszę teraz o oddanie głosu. Kto jest za, proszę. Kto jest za, proszę przycisnąć przycisk za, kto przeciw, przeciw. A także proszę o podniesienie ręki. Zwyczajowo tak jest. Proszę o chwilę o przytrzymanie rąk w górze. Ręka boli, nie decyzja. <laughs> Szanowni Państwo, mamy wyniki głosowania. Myślę, że wszyscy też widzieliśmy. 12 głosów za, czyli podjęliśmy uchwałę budżetową, przyjęliśmy budżet na 2024 jednogłośnie.